Zaraz dojdzie do nas też sołtys miejscowości Jarosławiec, ponieważ jest reprezentantem tej społeczności, ja reprezentuję gminę i bardzo nam zależało na tym, aby to co dzisiaj się tutaj stanie, nastąpiło. W roku ubiegłym nastąpiły pierwsze ruchy osuwiskowe na klifie w Jarosławcu. Bardzo niepokojąca sytuacja, która się zaczęła wtedy wytwarzać, spowodowała, że mieliśmy mnóstwo problemów. Zostały zagrożone mienie prywatne, mienie komunalne również.
Alles das Papiery
Osuwisko dotarło już do granicy drogi, którą notabene żeśmy w zeszłym roku skończyli budować. Także sytuacja bardzo tragiczna wręcz można powiedzieć. I chciałbym w tym momencie serdecznie podziękować panu dyrektorowi Urzędu Morskiego i pracownikom, którzy wraz z nim przyjechali, za to, że dzisiaj możemy tutaj cieszyć się tym sukcesem, środkami, które zostały uzyskane z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz umową, która będzie podpisana na zabezpieczenie klifu. Ale przede wszystkim chciałbym powitać tutaj na dzisiejszej sali gości, którzy z nami są, reprezentantów samorządu wojewódzkiego, powiatowego. Jest z nami pani Magdalena Gąsecka, radna Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego. Witam panią serdecznie. Witam również panią Iwonę Najdę, wicestarostę sławieńskiego, która z nami jest. Oczywiście witam przedstawicieli Urzędu Morskiego, pana Tomasza Bobina, dyrektora urzędu oraz pracowników oraz przedstawicieli wykonawców, którzy będą dzisiejszą inwestycję wykonywali. Witam również serdecznie przedstawicieli mediów. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy dzień zapisze się w historii tym, iż od teraz już problem z klifem w Jarosławcu będzie zażegnany i nie będziemy żyli w niepewności, a byt tutaj i mieszkańców, i właścicieli nieruchomości w Jarosławcu będzie bezpieczny.
Żeby
Ja ze swojej strony serdecznie dziękuję i gratuluję panu dyrektorowi tego, że udało się do tego dzisiejszego wydarzenia doprowadzić i w tym momencie chciałbym przekazać głos panu dyrektorowi. Dziękuję serdecznie.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, powiem tak, no nie ukrywam też, że jest to powód do jakiejś dumy, że udało się takie pieniądze pozyskać, nie małe pieniądze. Muszę Państwu powiedzieć, że w cudzysłowie wyrwanie takiej kwoty z tej rezerwy budżetu państwa celowej nie jest sztuką łatwą. Z swojej strony chciałbym też podziękować serdecznie za wsparcie, jakie mieliśmy na poszczególnym etapie, starania się o to dofinansowanie. Chciałem podziękować obecnym tutaj z nami pani starosta Radzie Powiatu Sławieńskiego za wsparcie, które szło, pani Magdzie Gąseckiej, której proszę nie łączyć z kampanią wyborczą, broń Boże, bo deptała w innym kierunku ścieżki, zresztą nie ma jej mandatu dzisiaj tutaj z nami. Panu wójtowi chciałem podziękować serdecznie, panu sołtysowi, stowarzyszeniu, które się zawiązało na rzecz rozwoju obrony tego klifu. Nie ma z nami, ale tutaj też szczególne zobowiązanie dla pana wojewody chciałem skierować, bo pan wojewoda Marcin Zydorowicz osobiście z panem premierem w tym temacie też dyskutował i prosił o wsparcie i to się wszystko udało.
Ze mną dzisiaj chciałem przedstawić, są dwie osoby z Urzędu Morskiego, jest pani Agnieszka Zuzelska z zamówień publicznych. Bardzo ciężka działka, jeszcze tam do dzisiaj dopinamy pewne sprawy, bo zgodnie z polskim prawem są tak określone reguły, a nie inaczej. I jest ze mną pan Waldemar Bojanowski, który będzie z ramienia urzędu inspektorem nadzoru na tej budowie. Także myślę, że ta współpraca między wykonawcą a panem Waldemarem będzie się układała na dobrej drodze. Zresztą mamy wspólny tu interes, bo nie mamy co się oszukiwać, że chce coś ugrać na tym. Ja po tej procedurze przetargowej, po rozmowach tutaj z przedstawicielami firm, bo to jest konsorcjum dwóch firm, które się myślę za chwilę przedstawię jeszcze, no, mam takie wrażenie, że z poważnymi ludźmi rozmawiam i że uda nam się to zrobić, bo termin jest bardzo krótki, bo do 22 grudnia musimy pracę zakończyć, żeby te pieniądze rozliczyć. Na całe nieszczęście, tym szczęściu jest to, że to są pieniądze z rezerwy budżetu państwa na 2011 rok, tak? A dzisiaj mamy już 19 września. Ale z doświadczeń, które firma ma, to wierzę głęboko w to, że pójdzie do przodu to i będzie szybko efekty tego wszystkiego widać. Tak jak pan wójt mówił, żeby tą część, która jest najbardziej tragiczna w dzień dzisiejszy, zabezpieczyć ten proces, żeby on dalej nie postępował.